Witam wszystkich, mam dla Was dobrą wiadomość, wraca serial Lecą Typy. Na tapet weźmiemy galę freakową Clout MMA 2.
Surprise, surprise, motherfucker. King is back.
Jednak zanim przejdę dalej, to przypominam Wam o ofercie specjalnej zakładu bez ryzyka do 100 zł. Jeśli wygracie, cała kasa jest wasza. Jeśli przegracie, to macie zwrot pieniędzy do 100 zł. Żeby wziąć udział w promocji, musicie zarejestrować się z linku podanego w opisie pod filmem. Marcin Najmanus kontra Lizak.
Marcinos Najmanus.
Uważam, że walka nie zakończy się w pierwszej rundzie, kurs około 1,80. Uważam, że Najmanus podejdzie do tej walki zachowawczo z racji tego, że po prostu Lizak nie ma takiej siły uderzenia jak Fonfara. Będzie chciał walczyć z kontry i wyczekać na swojego rywala, którego będzie mógł później znokautować. Z drugiej strony mamy dużo lżejszego Lizaka, który wydaje mi się, że będzie chciał wziąć Najmana na wymęczenie. Nie sądzę, żeby skończył go w pierwszej rundzie i na pewno nie ciosami z góry, przynajmniej tak mi się wydaje, ewentualnie może go poddać, ale też uważam, że jeśli do tego dojdzie, to dopiero w drugiej bądź trzeciej rundzie. Co do Najmanusa, jeśli jakimś cudem dojdzie do kolejnej walki, czyli z Adrianem Ciosem, uważam, że value betem tutaj jest kurs na jego rywala, czyli na Ciosa. Ostatnio zaprezentował się dobrze, obalał swojego rywala i zaprezentował dobre ground and pound. Na zmęczonego Marcina Najmana może okazać się to wystarczające. Kurs na zwycięstwo Ciosa wynosi około 2,5, 2,10. Ostatnim moim typem do kuponu, a to jest starcie Daniela Omielańczuka z Denisem Załęckim. Tutaj również sądzę, że walka nie skończy się w pierwszej rundzie. Już tłumaczę dlaczego. Daniel Omielańczuk w ostatnich walkach nie prezentował się za dobrze i jego forma była daleko od idealnej. Wiadomo, jest on profesjonalistą, a Denis Załęcki jednak jest bardziej freak fighterem na dany moment. Jednak ostatnio swoją walkę wygrał, uwaga, w 2021 roku, nie licząc Martinka, ponieważ sędziowie wtedy uznali, że to Martinek przegrał z nim starcie, ale de facto wywołało to ogromne kontrowersje. Z drugiej strony mamy Denisa Załęckiego, który brał naprawdę dobrych i wymagających rywali, a ta cała walka odbędzie się na zasadach boksu, czyli Denis po prostu nie będzie mógł kopać, to samo Daniel Omielańczuk nie będzie mógł obalać. I mimo tego, że panowie raczej się nie lubią, to sądzę, że w walce podejdą do siebie z szacunkiem i pierwsza runda to będzie trochę takie szachowanie. Przygotowałem również dla Was jeszcze jeden typ, który uważam, że jest value betem. A dokładnie jest to walka Alberta Dragona Sosnowskiego z Remi Gruchałą. Dragon to był tytułowany bokser kategorii średniej, natomiast Remi jest to chłopak, który od małego trenował sztuki walki i wywodzi się z rodziny sportowej. Wybił się na tym, że po prostu zaprezentował się z bardzo dobrej strony podczas gali Gromda. Trzeba mu przyznać, że jest młody, silny, ambitny, ma twardą szczękę i z racji tego, jak kursy na niego są niezbyt atrakcyjne. I szczerze mówiąc, ja też uważam, że on jest faworytem, ale nie do takiego stopnia, jaki uważają to bukmacherzy. Pamiętajmy, że będzie to walka na zasadach boksu w małych rękawicach. Dragon, jeśli raz, ale dobrze trafi, może zakończyć walkę.
Pamiętajmy, że on był naprawdę bardzo dobrym bokserem i nie ma co go tutaj lekceważyć, mimo tego, że różnica w wieku jest spora i tak naprawdę jeden cios może tutaj zakończyć całą walkę, a kurs 3,79 uważam za bardzo atrakcyjny do grania singlu. Dajcie znać w komentarzach, jakie typy wy macie i zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie, aby być na bieżąco z takim contentem.